To me.
Hej, hej, z tej strony Rejt, witam was ponownie w The Long Dark, już w ostatnim odcinku z czwartego, czwartego sezonu, czwartego epizodu.
What happened?
Co się stało, wybuchnęło, co sobie możemy akurat jeszcze pominąć i generalnie co to ze względu następujące, nagrywam to po raz drugi. I też aż ponieważ zabrakło miejsca na dysku i żeby nagrać e, najnormalniej w świecie dźwięk, więc że tak powiem, ja już skończyłem ten epizod i wiem co i jak, więc to jest akurat e, informacja mocno, e, mocno na plus, sobie nie powiedzieć.
I
E, oczywiście wszystkiego będziecie się dowiadywać e, razem ze mną w, w, w międzyczasie oczywiście, czekajcie, tu są drzwi, tu są drzwi, tak. Pomimo tego, że ja to przelazłem, to całkowicie nie wiem, co się dzieje. E, I tak, próbowałem zrobić jeszcze cofkę po itemy, aczkolwiek nie mogłem tego zrobić, bo nie było jak, więc niestety itemy wszystkie ponownie tracimy prawdopodobnie, a nawet nie prawdopodobnie, a na pewno, no bo nie jesteśmy w stanie ich po prostu wyciągnąć z... Nie jesteśmy w stanie ich wyciągnąć z szafki, a teraz nawet jak wszystko wziąłem, yy, że tak powiem, na siebie, to i tak yy, to i tak wszystko mi zabrali, jak było yy, poprzednim razy, więc niestety yy, no nie ma tak dobrze, nie ma tak dobrze. Yy, dobra, tutaj oczywiście Kuck się zbagował. Ok, i wychodzimy na dach. Wychodzimy na dach.
made it.
A w zasadzie nie wychodzimy na dach, tylko jesteśmy, wbijamy do biura, do biura naczelnika. Oczywiście to są w miarę przydatne itemki, no aczkolwiek nie teraz, więc ja sobie po prostu nie będę tego najnormalniej w świecie zabierał. Zbierał, zabieram kasetkę i po prostu lecimy dalej. Zakończenie jest, no, zakończenie jest ciekawe. Zakończenie jest bardzo, ale to bardzo ciekawe. Dobra, teraz zadzwoni do nas Jace ponownie.
I'm here.
You made it to the warden's office. Good. You'd better get what you need and get the hell out of there. Quick.
Did you cause that explosion?
I might have nudged it a bit, but mostly those idiot convicts did it to themselves. The P A in lockdown, however, that was all me.
I have the case.
Okay, hang on a sec. Okay, here we are, warden's office. Okay, so, end of the hallway you just came out of. Take it. You'll end up on the roof. Cross over the building and you'll find a fire escape thingy. Come down there, and you should recognize where you are. I'll meet you at the power plant.
I can see lights in the prison yard. Fire.
You'd better hurry. The whole security system has gone haywire, and I have no idea how long the lockdown will last. Mathis and Donner could be after you in a minute. Go, go, go!
Lecę, lecę, lecę. Lecę, lecę. Dobra, odłóż telefonik ładnie i I po prostu yy, lecimy.
Good to move.
Dobra, cutsceneczka. Yy, dobra, fajnie. Daj mi tylko... Oczywiście, no ja już teraz polecę z pamięci, bo, bo tam typowo, no z pół godzinki, jak nie więcej, yy, poświęciłem na to, żeby po prostu ogarnąć, gdzie mam iść, ponieważ to nie było takie...
Jace said over.
Znaczy, jakbym bardziej pamiętał, to bym oczywiście... yy, To bym kontaktował i pewnie by to poszło wiele szybciej, ale niestety nie pamiętałem wszystkiego, no bo jednak te przerwy od Long Darka bywały zbyt długie. Dobra, akcja jest oczywiście taka, że nie możemy dać się tutaj e, w światło reflektorów nadziać, a nawet jak się nadziejemy, to w sumie nawet nie widać e, obrażeń, e, nie widać obrażeń, e, jakie mamy zadane, więc parę razy było tak, że strzelali obok mnie, ale w to w sumie umierałem. Więc <laughs> troszkę to nie działa najlepiej, ale jestem w stanie to twórcom Long Darka jak najbardziej, jak najbardziej wybaczyć. Dobra, dalej chyba mogę przejść. Dobra, z tego co pamiętam teraz tak. Miniemy sobie to światełko. Tędy, tędy, tędy. I teraz szybcikiem na dwór. Szybcikiem na dwór, teraz tutaj. Koło, koło wilka. Ej, no pierdziel się, nie widziałeś mnie, gościu. No, dobra. Eee, wait, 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 teraz... Tej, no. Już widzę, jak tak może świecić. Dobra, ale w sumie i tak tędy mieliśmy iść. Więc w sumie spoko. Eee, o... Okej, bo oczywiście do elektrowni musimy się dostać poprzez... Poprzez tunel. Ja pierdzielę, ja pierdzielę, ja pierdzielę, ja pierdzielę. Okej, dobra, te... Pierwszy raz mi zarejestrowano... O, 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 o. Dobra, tędy, tu, ała, ała, okej.
Gotta stop that blood loss.
Okay. Mm. To jednak poprawka, to jednak to się dobrze wyświetla. Yy. Z tego co ja wiem, to ja mam... Mm. To ja mam właśnie. Yy, czynności... No wolę jednak się opatrzyć, bo chyba nie chcę zginąć do końca. Yy.
Z, z tych z dwóch szmatek zrobię bandaż chyba, nie?
Need some first aid.
Jeżeli dobrze pamiętam. Bynajmniej mam taką, e, taką nadzieję. Aha, okej, to nawet jeden by wystarczył, spoko. E, dobra. E, cyk, cyk, cyk. E, dobra, więc ogólnie jesteśmy wyleczeni, teraz tylko trzeba zraszować e, tunel e, elektrowni i praktycznie jesteśmy e, u Jace. Znaczy no, u niej, nie u niej, ale, ale taki, taki jest plan, takie jest założenie. Oczywiście, oczywiście, po, oczywiście, oczywiście. Po, do, po drodze będzie opcja z duszeniem się oczy, znowu. Mechanika już znana. Czy lubiana, ciężko stwierdzić. Ale najnormalniej w świecie po prostu jest. Dobra, mamy save'a w razie czego. No tak, e, przyzwyczajenie, że kucanie mam na C, a nie na kontrolu, ale to tam szczegół. No i zaczynamy. Duszenie się. osiemdziesiąt sekund? Tak. osiemdziesiąt sekund od teraz. No zobaczymy, co z, co z tego, z tego wyniknie. Wiecie, ja już mam właśnie to, ten plus albo ten minus, że yy, jakby wiem, jak to się wszystko skończy przez... Nie tędy. Yy, właśnie przez to, że ten, to audio się nie nagrało, ale myślę, że to i tak będzie o tyle spoko, że sobie tego Long Darka skończymy. Ten Long Dark jest po prostu targany od nie wiadomo jak długiego czasu, więc warto byłoby go skończyć i czekać na epizod piąty, który pojawi się nie wiadomo kiedy. Niestety to jest właśnie ten minus Long Darka, że te epizody wychodzą właśnie bardzo rzadko, praktycznie co pół roku. I to jest yy, minus na, na takiej zasadzie, że no jednak yy, jednak chciałoby się częściej te nowe epizody, chciałoby się, ale ale Hinterland i tak robi naprawdę, naprawdę dobrą, yy, dobrą robotę, jeżeli chodzi o Long Darka i z tego, jak ta gra ogólnie wygląda, działa i tak dalej. Dobra, tunele, że tak powiem, lokalizacja jak najbardziej znana, już tutaj byliśmy. Yy, więc tak, odbijam dalej i zaraz będziemy wychodzić z tej elektrowni. Yy, z tego, co kojarzę, tylko idziemy jeszcze trochę, trochę w dół, mm, by się nie porazić, ok. Mm. <laughs> No więc tak by to w sumie wyglądało.
Nie wiem, czy to są już te drzwi, czy to nie są te wrota. Tak, to już są te wrota. Dobra. Więc mamy... Więc mamy elektrownię, praktycznie ostatni ostatni taki rzut niemalże na, na tą okolicę. No bynajmniej w tym podejściu i bynajmniej właśnie w, w tym sezonie. Dalej nie mogę wyjść, nie? No, oczywiście. Oczywiście, że nie mogę. Dobra, wchodzimy do elektrowni. Wchodzimy do elektrowni. Mamy cutsceneczkę. Jest, nas, jest nasza Jace.
Uh, hi?
Relax, Mac. It's me, Jace.
Right. Well, uh, you okay?
Yeah, I'm okay. Thanks for your help back there.
Thanks for yours.
That was one hell of an explosion, huh?
Yeah. I'm trying to figure out what happened there.
Well, I might have just had a little bit to do with that.
You should have seen Mathis's face.
<laughs> That guy had it coming to him.
Could you see what was going on?
Hacked into the security cameras across the prison. That's how I was able to keep an eye on you and the rest of it.
Well, what now?
Yeah, I mean, this is as far as my plan went. You have any ideas?
We have to get to Atwood.
I still don't get it, but yeah, we do. I'm worried about her. With all this going on, she's fragile.
Tutaj oczywiście jest mowa o naszej Astrid.
Okay.
O naszej kochanej Astrid.
Shit! They found us.
<laughs> Hi, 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 znaleźli nas.
That was faster than I expected.
Nie wiem, teraz się naprawdę zaczyna robić bardzo, ale to bardzo ciekawe.
Okay, well, uh, you have the blueprints, right? How do we get out of here?
I don't know. This was the extent of my plan, Mackenzie. Isn't this prison escape gig more your thing?
No.
There has to be another way out.
Shit! Trapped. This is not how I thought this would end. And things were just starting to look up.
<laughs> Tak, tak, do, tak, dobrze myślicie.
Okay, whatever happens.
Możecie też znać, co, co Mackenzie zrobił w tej sytuacji. Jest siekiera.
You're a bad penny, Mackenzie.
I've been called worse.
You know, it's amazing to me that a smartass like you has made it this far.
Like I've always told you, you have no idea how stubborn I am.
It's too bad being stubborn isn't the same as being smart. And this must be the fly in the ointment. A girl, no less. This is the end of the line for you and your friend, pilot.
I'm not afraid of you, asshole. I've been fighting guys like you all my damn life.
Well, today, you lose. In more ways than one, girl.
Mathis.
What is it?
Donna. The explosion. He's hurt bad.
No troszkę chłopa pokiereszowało.
This wouldn't have happened if not for you. You've been a pain in my ass for too long, pilot. It's time for the bad penny to pay the ultimate price. But first, you can watch me deal with the girl. Good. I like them to struggle before they die. Yes! That's what I like to see, Mackenzie. A little fight, a little will to live. I knew you had it in you.
<laughs> Oglądam to drugi raz, ale to jest... To i tak jest ciekawe.
Mathis!
W sensie fajnie się to ogląda. Jakkolwiek.
Donna is dying.
I cyk. Ja bym tak jeszcze strzelił na to odchodne, ale... Ale instalujemy się z, z Jace do wody. <laughs> No, jestem ciekawy, czy ktoś jeszcze wpadł na to, że to będzie jego plan ucieczki. Myślałem, że troszkę szybciej odbiegnie. A, ale zawsze, ale zawsze. No, praktycznie ten odcinek to będzie w większości cutscenki. Żyje, żyje, spokojnie, spokojnie. Nie martwcie się. Dziewucha żyje.
Wasn't expecting that.
Seemed like a good idea at the time. Looks like Black Rock's on fire.
Huh? Uh, uh, it actually looks warm.
First time I've missed the place. <sighs>
Hey. Hey. Hang in there. I'll, I'll get a fire going. You'll be warm in no time.
It's okay. I'm warming up.
That is not a good sign, Jace. Just, just wait. Hang in there. It, it'll be fine. Everything is gonna be fine.
You know, Mathis is just uh, come after us.
Wiem, wiemy.
He'll never stop.
Yeah. Neither will we.
Nie, nie, to jeszcze nie koniec, spokojnie. To jeszcze nie jest koniec, jeszcze mam krótką jedną. Już w sumie nie taką krótką. Ale mamy jeszcze jedną cutscenkę. To teraz dopiero widzę, że ta łódka jest częściowo sklejona taśmą. I mamy naszą Astrid. Dokładnie tak. Czyli prawdopodobnie to pono- prawdopodobnie pono- ponownie w nią się wcielimy w piątym odcineczku.
Another one in the water.
But not drown like the others.
Must not be a quarantine breaker then?
Is it another one?
This one is different.
Can't be.
Ona ją zna. Nie wiem skąd, ale ona ją zna.
Might be infected.
No, not her.
Where is it?
<laughs> Nie ma kasetki, nie znajdziesz kasetki.
She doesn't look good.
Get her some water, now. Astrid, you came. You said you would, and you did. But where is the case? Where's the cure?
Właśnie, lek. Czyli w tej walizeczce mamy jakiś lek na jakąś chorobę, która zaraża. Trochę, wiecie, <laughs> trochę tematycznie pasuje do, dziś, do dzisiejszych tych realiów jak najbardziej. Ale no, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy w pewnym odcinku skończymy całe Winter, Wintermute? Czy skończymy całego story mode'a tak zwanego? W sensie, że się wszystko wyjaśni? Nie wiem. Po cichu mam taką nadzieję, bo ten, jednak ten Long Dark się ciągnie uj, cztery jak, albo trzy lata. Oczywiście ja go ciągnę <laughs> jeszcze dłużej, ale w sumie odcinki nie wychodzą na tyle często. Więc mo- mogę sobie jeszcze na to, na to tyle pozwolić. Um, jeżeli chodzi o jakieś takie podsumowanie tego całego rozdziału, yy, że tak powiem, fajnie było fajnie wrócić do postaci Mackenzie'ego, bo to jednak on jest tą główną postacią. Astrid gdzieś jest powiedzmy w tle tej całej historii, aczkolwiek jest ona równie ważna, żeby nie było, więc myślę, że jeżeli zakończymy piąty, piąty chapterek yy, postacią Astrid i powiedzmy tam się wszystko wyjaśni, to będzie spoko. Myślę, że zakończenie jak najbardziej całej fabułki przejdzie. Aczkolwiek myślę, że jednak na zakończenie wrócimy ponownie do Mackenzie'ego. Yy, no bo jednak trzeba, oni, oni pewnie będą musieli się znaleźć, zeswatać znowu i tak dalej, i tak dalej, wiecie o co chodzi. Yy, ale mam nadzieję, że ta historia będzie już, zac- już zacznie pomału lądować. To nie jest tak, że gra mi się dłuży, tylko jednak fajnie byłoby, żeby w końcu jakieś większe konkrety były wyciągane. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Przynajmniej wiemy, co jest w walizce. W walizce jest jakiś lek. I to jest praktycznie wszystko, co wiemy. Eee, od strony technicznej mapka fajna. Mapka fajna jak najbardziej. Gdzieś w trybie przetrwania, jak tam kiedyś sobie do tego wrócę, to, to będzie zawsze ciekawą opcją. Eee, czy to wyzwania, czy, czy cokolwiek, więc, więc spoko. Eee, na dzień dzisiejszy nie mam jakichkolwiek informacji, kiedy piąty rozdział może się całkowicie pojawić. Fajnie, myśl, fajnie jakby to było gdzieś w okolicach lata. I to by było, to by było fajne, żeby latem sobie ten kolejny rozdział Long Darka rozdać. Wiecie, nie, może nie było teraz słychać jakiegoś wielkiego podniecenia i jarania się w, gło- w głosie, ale mówię, drugi raz, drugie podejście to było Yy. I mamy jeszcze końco, końcowo... Nie, nie mamy, to po prostu Mackenzie się yy, ten sapał sobie. Dobrze, więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o Long Darka. Co dalej poleci, nie wiem, pewnie trochę D B D teraz będzie wlatywało, trochę, trochę Foresta, bo w sumie zostały nam mniej niż trzy miesiące do premiery y, Sons of Forest. Sons of the Forest, więc zobaczymy, co tam też za te trzy miesiące będzie się działo. Teraz w sumie podczas siedzenia i nagrywania wpadł mi jeden pomysł, ale zobaczymy, jak z tego wyjdzie. Yy, dzięki za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Mówił do Was Rejt. Trzymajcie się. Hej.